Z prawej strony pana prezydenta, czy z tej strony? Proszę bardzo, z tej strony.
Delegacja usiądzie z tej strony, pozostali proszę.
Mamy konkretny program roboczy dzisiejszej wizyty, a jego początkiem było podpisanie umowy partnerskiej o wzajemnej współpracy. Jest to trzecia umowa, którą podpisujemy ze strażakami z innych regionów, ale przede wszystkim z regionów, z którymi współpracuje również województwo lubuskie. Ona ma na celu wzajemne się oczywiście zapoznanie, zwiększenie obszaru współpracy, ale przede wszystkim dedykujemy tą umowę na przyszłość. Dedykujemy młodzieżowym drużynom pożarniczym w sensie udziału strażaków ochotników z Francji w obozach młodzieżowych drużyn pożarniczych, wzajemne poznanie się. Poznajemy też wzajemne techniki gaszenia pożarów czy udziału w akcjach innych i zdarzeniach, jakie mają miejsce w jednym i drugim regionie. Chcemy również wspólnie uczestniczyć w różnego rodzaju zawodach sportowo-pożarniczych, ale przede wszystkim przygotować się do nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej, bo być może pokażą, pokażą się środki, w ramach których będziemy mogli je wykorzystać w ramach współpracy transgranicznej na doposażenie naszych jednostek ochotniczych straży nie tylko w sprzęt, ale również umundurowanie ochrony osobistej, bo bezpieczeństwo strażaków jest nade wszystko.